Cześć, jestem Krzysztof Lewandowicz. Pokażę dzisiaj, co zrobić, jak boli cię paluszek. Ten, albo ten, albo ten. Co zrobić? Najlepiej pomasować go w następujący sposób. Nawet na swojej klatce składasz taki klucz z drugich palców, o, i rozmasowujesz sobie. Albo na kolanie i masujesz ruchem posuwistym. Można do tego dodać jakiś krem czy oliwkę, albo po prostu tak rozmasować bolący paluszek. Albo pouciskać go w ten sposób. Oczywiście nie mówimy tu o złamaniach czy zwichnięciach. Mówimy o tym, jak bolą palce, zimne palce, jak sztywnieją nam palce. Albo taką śrubą. Zobacz. Zawijasz śrubę i z powrotem i przy końcu uciskasz. O. I docisk. I docisk. Lub tym chwytem uciskowym dwoma palcami przeciwnej ręki. O. No, pokazałem 4-5 sposobów ucisku palców. Jeszcze raz powtarzamy. Na klatce albo brzuchu masuję dokładnie miejsce przy miejscu. Teraz na kolanie. O, miejsce przy miejscu. Takim prostym chwytem. Albo uciskiem takim. O. Kciuk też dociska ten następny palec. Teraz od środka go masuję. Teraz takie uciskanie i śruba. Proste sposoby masowania któregoś z palców albo wszystkich, każdego po kolei, gdy zaczynają dłonie boleć, drętwieć, gdy są zimne. A za chwilę pokażę najprostszy rodzaj masażu. Oklepywanie to też jest masaż. To też jest masaż. Bolą mnie ramiona. Oklepuję sobie nawzajem każde ramię. Oklepuję klatkę piersiową, tak zwany ruch King Konga.
Bolą mnie uda, albo jak są zmęczone, oklepuję je. Również łydkę można oklepywać z dwóch stron, o, od dołu ku górze, luźnymi uderzeniami. I udo, i pośladki. I teraz taki większy jeszcze ruch, który się kiedyś robiło na mrozie, jak się zmarzło. To jest też rodzaj masażu. Automasażu. Oklepuję swój bark. Mogę robić płaską dłonią albo złożoną łódeczką. Słyszycie to powietrze, które... O. Bark i część klatki piersiowej. Oklepuję, czyli pobudzam krążenie. Działam również przeciwbólowo. Wiele części ciała można oklepywać. Mięsień pośladkowy. Tu nie, bo są nerki. I tak oto pokazałem najprostsze masaże. Oklepywanie. Teraz dłonie masują się też oklepując z góry, z dołu. Zwłaszcza gdy są zimne, mniej dokrwione. Prawda, że prosto? Zatem spróbuj.